Cześć, witajcie ponownie w Rozbiegówce. Dawno mnie nie było, więc bardzo się cieszę, że możemy się znów spotkać. Tym razem kawa ciepła. O, jeszcze paruje, więc możemy zaczynać dzisiejszy dzień. A dzisiaj chciałem z wami porozmawiać sobie o debiutach filmowych, bo właśnie w zeszły weekend, teraz miniony, skończył się festiwal w Gdyni, więc myślę, że to jest dobra okazja, by o tym porozmawiać. No to co? Kawka i lecimy. Zapraszam. Dzisiaj nie przechodzimy na komputer, pogadamy sobie tutaj z kawką o debiutach filmowych. I tak jak mówiłem, właśnie skończył się festiwal w Gdyni. Swoją drogą dajcie znać w komentarzach, czy w ogóle śledzicie taki festiwal filmów fabularnych w Gdyni, czy jesteście w tym temacie, bo ja mam często takie wrażenie, że te wszystkie festiwale to są dla branży, dla filmowców, a ludzie z zewnątrz tak nie bardzo wiedzą, że to się wydarza. Akurat festiwal filmów fabularnych jest dość popularny, bo wszyscy oglądamy filmy fabularne i lubimy je bardziej niż dokumentalne, więc może ten akurat śledziliście, no pewnie też ten kanał oglądają ludzie z branży. Dajcie znać, czy byliście może w Gdyni, albo czy śledziliście, co tam się wydarzyło, jak była gala. Ja właśnie oglądałem galę. No i właśnie na tej gali co roku jest nagroda za debiut. I tak naprawdę wszyscy studenci filmówki czekają, e, aż zrobią właśnie film pełnometrażowy fabularny, który pójdzie do Gdyni i tam no najlepiej dostanie nagrodę za debiut. I w tym roku było nie, bardzo ciekawie, bo niespotykane to było, że oprócz tej głównej nagrody były też dwa wyróżnienia. I, i, i tak naprawdę to pokazuje, że tych debiutów jest dość, prawdopodobnie dość sporo i że te debiuty są bardzo dobre, skoro y, jury zdecydowało się y, na wyróżnienia. No i te debiuty to jest taki wyznacznik trochę, te debiuty fabularne właśnie dla fabularzystów, że, że to jest właśnie taki wyznacznik, nie wiem, jakby zdobycia nawet mistrzostwa, że jak ja już zadebiutuję, no to już jestem tym reżyserem. No niestety wygląda to często tak, że ludzie debiutują, moi koledzy debiutują, a potem nie robią drugiego filmu. Dlatego drugi film też jest w ogóle w Polsce i w Instytucie Sztuki Filmowej, który daje pieniądze, traktowane jak debiut. To jest też bardzo ciekawe, że drugi film też jest traktowany jak debiut. No i tak naprawdę pierwszy, drugi i potem często słuch ginie. No, ja może nie powinienem się wypowiadać, bo ja tego debiutu nie zrobiłem. Natomiast chcę wam też w tym odcinku poopowiadać, jak to zrobić, jak nazwa tego odcinka wskazuje. Mimo że nie zrobiłem, to mam kolegów właśnie, którzy zrobili i pamiętam te czasy studiów, kiedy mówiliśmy, kto z nas zadebiutuje, a obstawialiśmy, może ten, może ten i najlepiej to do trzydziestki w ogóle już zadebiutować. No. Później miałem wyznacznik do czterdziestki, to też się nie udało, ale na przykład moi koledzy, Kuba Czekaj, pozdrawiam, Janek Matuszyński, oni wszyscy zadebiutowali, już kolejne filmy robią. No Janek to już, to już nie wiem, już któryś, robi z kolei czwarty? Nie, nie wiem. No w każdym razie zrobił, był też w Gdyni. No i na przykład Tomek Jurkiewicz też zadebiutował mikrobudżetem. Mówię, mówię o kolegach z roku. No było nas siedmiu czy ośmiu, no i to są, to są osoby, które zadebiutowały, więc to też pokazuje ten, to spektrum, że to też nie jest takie łatwe. I ja mogę się rozgadywać, więc zapomniałem, więc włączę teraz jeszcze raz stoper, żeby nie przedłużyć, bo teraz wam chciałem powiedzieć, na, jak, jak to zrobić, jak zadebiutować, bo wiem, jak to zrobić, ale tego nie zrobiłem. Zaraz powiem dlaczego. Uwaga, włączam stoper, czas start. No dobrze, słuchajcie, to wygląda tak, że nie zadebiutowałem, bo jest bardzo trudno zadebiutować filmem fabularnym. No ale też dlatego, że poszedłem w filmy dokumentalne. No one były prostsze do zrobienia, jest mniejsze budżety, więc często tak jest, że reżyserzy zaczynają od filmów dokumentalnych. No ale kiedy już chciałem, pamiętam przed pandemią, już chciałem przejść do debiutu, mam kilka treatmentów, scenariuszy, napisałem jeden pełnometrażowy scenariusz, kilka treatmentów, próbowałem dostać na nie finansowanie, no ale to się nie udawało. Każdy mój projekt gdzieś tam był odrzucany, czy na etapie treatmentu, czy na etapie scenariusza, mikrobudżet, no nawet mam dwa scenariusze w tej chwili fabularne. One po prostu nie dostawały finansowania właśnie z Polskiego Instytutu wtedy, kilka lat temu. Teraz trochę się tam zmieniło, więc być może teraz to się uda, dlatego próbuję znowu. Natomiast przez to, że wtedy nie dostawałem tego finansowania, to też poszedłem właśnie w gry. No też przez V R się wkręciłem w te nowe media, więc to mnie doprowadziło do tworzenia w ogóle gier zawodowo w tej chwili. W tej chwili też produkuję gry, też przez własne studio, także taką grę filmową jedną robimy, także film dalej jest moim konikiem, natomiast no, ponieważ tego debiutu się nie udało zrobić, bo jest bardzo ciężko w tych czasach, no to tak to wygląda, że no nie mam tego magicznego debiutu, bo to pamiętam właśnie, to był taki, cud-, taki cudowny moment, taki magiczny, kto zadebiutuje. Ja pamiętam wtedy było właśnie, właśnie wtedy debiut-, debiutowała Magda Piekorz, która dostała nie tylko nagrodę za debiut, ale też główną nagrodę wtedy w Gdyni filmem Pręgi i to było dla nas takie wow i teraz obstawialiśmy, kto tutaj, kto tutaj pierwszy to, to zrobi. No, Kubę pamiętam, Czekaj, obstawiliśmy, że, że, że tak, że na pewno. Janek Matuszyński jest zaskoczeniem, też pozdrawiam was, słuchajcie, gratuluję wam tych debiutów, już dawno temu to zrobiliście, ja jeszcze nie, więc, ale nie, naprawdę spoko mi z tym, bo, bo tak sobie myślę, że na wszystko przyjdzie pora. Na przykład ten reżyser Jakimowski zadebiutował w wieku czterdziestu pięciu lat, Filmem bardzo ciekawym, takim spokojnym i też nagrodzonym wielokrotnie, także to nie jest, no na wszystko przyjdzie pora, tak? No ale dobrze, ponieważ zostało trzydzieści sekund, w skrócie wam powiem, co zrobić, żeby zadebiutować. Po pierwsze, musicie mieć scenariusz lub treatment, a najlepiej tak naprawdę cztery scenariusze, bo Maciej Pieprzyca, nasz wykładowca, nasz profesor, autor świetnego Chce się żyć z Dawidem Ogrodnikiem, pozdrawiam Maćka też, powiedział, że trzeba mieć tak cztery, pięć treatmentów czy scenariuszy, z którymi się chodzi, nawet dziesięć teraz, bo jest bardzo trudno. No i jak już macie ten scenariusz czy treatment, to musicie poszukać producenta. Okej, muszę lądować, więc będę lądował, jak słyszeliście, już mamy tutaj dźwięk. Mój pies właśnie przybiegł. No chodź, pokaż się. To, no tak, o, mamy kolegę. No trochę przedłużę to. Więc tak, jak macie już treatment i scenariusz, to trzeba iść do producenta. Ewentualnie można spróbować samemu, mieć własną firmę i próbować tam uderzać jako i reżyser, i producent. To jest bardzo trudne, bo często no, no wtedy, wtedy jest bardzo ciężko. Być może to też powód, że ja przez swoją firmę składałem te swoje projekty. Wtedy bardzo ciężko pozyskać finansowanie, więc lepiej chyba mieć tego innego producenta. No i tak naprawdę możecie z tym scenariuszem, z tym treatmentem iść na, albo na produkcję od razu, albo najpierw na rozwój projektu, czy właśnie z treatmentem na development scenariuszowy, czy napisanie tego, na napisanie scenariusza pozyskać jakieś fundusze, a potem na poprawienie scenariusza pozyskać też fundusze i dopiero pójść na produkcję. I jeśli chodzi o produkcję, to macie dwa wyjścia. Jedno to jest mikrobudżet, a drugie to jest tak zwany normalny debiut. Mikrobudżet to jest film do miliona złotych, który się robi w ciągu roku, bardzo szybko, trzeba się dogadywać, kilka dni zdjęciowych, kilkanaście dni zdjęciowych w tym budżecie, więc to musi być jakaś kameralna historia, nierozbudowana. No ale normalny debiut to jest tam chyba nawet no tak standardowo trzy miliony złotych było, może cztery teraz. No czyli po prostu w tej tradycyjnej produkcji, gdzie, gdzie Polski Instytut Sztuki Filmowej to finansuje, najlepiej z telewizją jakąś i wtedy po prostu robicie film w normalnej produkcji. Z tego powodu, że to są takie budżety, chyba na, faktycznie doradziłbym wam mieć producenta, a nie próbować samemu, chociaż oczywiście możecie założyć własną firmę produkcyjną i tam aplikować o to finansowanie, czy pozyskiwać telewizję. Jeżeli już macie pozyskaną telewizję albo no, finansowania nie macie, bo nie złożycie wniosku, ale jeżeli macie jakiegoś koproducenta, partnera, no to lepiej to robić przez, yy, przez siebie. I oczywiście mówię tu o filmach fabularnych, bo w filmie dokumentalnym jest podobnie, ale w filmie dokumentalnym też jest jeszcze dokumentacja i jest dużo łatwiej też tak naprawdę film dokumentalny można, myślę, wyprodukować samemu. W przypadku filmu fabularnego taka jest droga. Czyli tak naprawdę najlepiej kilka scenariuszy, kilka treatmentów, składamy wnioski, czekamy, któryś wypali albo nie i w końcu to się uda. I taki jest też mój plan. Mój plan jest taki, że teraz Będę składał na development scenariuszowy, e, treatment na podstawie też jednej książki, jeżeli to się uda, jeżeli też będziemy mieć prawa do, do niej. E, mam też treatment o, o takim, taki bardzo osobisty, który, który już kilka razy nie przeszedł, może znów, znów go będę próbował składać. No i mam też pomysł na mikrobudżet, też scenariusz swój na mikrobudżet, znaczy swój pisany ze współscenarzystą, bardzo ciekawy, natomiast on już raz był składany i odpadł, być może go złożymy ponownie, albo będę szukał innych scenariuszy, także jeżeli macie jakiś ciekawy scenariusz, to możecie też do mnie wysyłać, jeżeli jesteście scenarzystami i szukacie reżysera lub producenta. Chociaż bardziej reżysera, bo już z tą produkcją to muszę te tematy odłożyć na plan dalszy. No i taki jest mój plan. Także życzę wam powodzenia, żebyście też zrealizowali te swoje debiuty wedle tego planu. Może wam to coś otworzyło. A jeżeli chcecie wiedzieć więcej na ten temat, jak to zrobić, gdzie to aplikować, bo ja trochę skrótami myślowymi tutaj operowałem, no to zapraszam was na konsultacje darmowe, tak naprawdę tam do, do, do pół godziny można się zapisać w linku w opisie. No i oczywiście możemy wtedy przejść przez, tak naprawdę stworzyć cały pakiet dla producenta. Mogę was przeprowadzić tak naprawdę przez cały proces od pomysłu do stworzenia pakietu. Oczywiście no nie w tych konsultacjach trzydziestominutowych, ale gdybyśmy się umówili na jakąś stałą współpracę, to jest to możliwe. Czyli od realizacji do złożenia wniosku właśnie do P I S F u czy znalezienia producenta. No ale żeby znaleźć producenta, to ten pakiet powinniście mieć i z nim najlepiej iść i wtedy producent mówi, o, wszystko gotowe, tylko po mojej stronie jeszcze kosztorys, nie? No chyba że chcecie sami, to też możemy przejść przez ten proces. Także zapraszam was do konsultacji. Dziękuję bardzo, dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało. Jak zwykle przewaliłem tutaj czas, wybaczcie, ale myślę, że to było może dla niektórych z was ciekawe. Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. No i do zobaczenia w następnej rozbiegówce. Jak pewnie się domyśliliście, zmieniamy termin. Rozbiegówki będą teraz w czwartki, ponieważ sam je robię, będą w czwartki, więc zapraszam do subskrybowania, żeby nie przegapić. Trzymajcie się i do następnego. Hej, cześć, powodzenia!